Szczęść Boże! Zapraszam do wspólnej modlitwy w święto Archaniołów Michała, Rafała i Gabriela. Archaniołowie Michał, Rafał i Gabriel, których dzisiaj czcimy w Kościele, przypominają nam nie tylko o tym, jak ważną rolę odegrali w całej historii zbawienia, ale także o ich niekończącym się posłaniu, którego również my możemy doświadczać. Rzeczywistość, w której żyjemy, jest bowiem przepełniona posłańcami, którzy działają, służąc Bogu i pomagając nam, żyjącym tutaj na ziemi. Można powiedzieć, że ich obecność jest jednocześnie powołaniem oraz zadaniem. Przekazują nam zamysł samego Boga, a jednocześnie ostrzegają nas i chronią przed różnymi niebezpieczeństwami. Ile razy w naszym życiu mówimy: miałem szczęście, że nic się nie stało. Może to właśnie była cicha pomoc anioła? W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Dostojni święci Archaniołowie, Michale, Gabrielu, Rafale, stojących przy tronie Boga, dowódcy zastępów niebieskich, przewodnicy Boży, prowadźcie nas przez życie, byśmy nie ulegali pokusom złego. Brońcie i chrońcie nas. Wspierajcie nas zawsze w walce przeciwko szatanowi i jego sługom. Wyproście nam światło Ducha Świętego dla pełnienia zawsze woli Bożej, trwania w wierze, nadziei i miłości dla pożytku dusz naszych. Uproście nam łaskę miłosierdzia Ojca przez rany Chrystusa, gdy Syn ponownie przyjdzie w chwale, by nas sądzić, jak też w godzinie naszej śmierci. Przez miłosierdzie Ojca, przez rany Pana naszego Jezusa Chrystusa, przez ożywcze i zbawcze działanie w nas Ducha Świętego. Święty Michale Archaniele, broń nas w walce przeciw niegodziwości i zasadzkom złego ducha. Bądź naszą obroną. Niech go Bóg pogromić raczy, pokornie o to prosimy, a Ty, wodzu niebieskich zastępów, szatana i inne duchy złe, które na zgubę dusz ludzkich po tym świecie krążą, mocą Bożą strąć do piekła. Amen.
Boże, Ty spośród wszystkich aniołów wybrałeś Archanioła Gabriela na zwiastuna tajemnicy Twojego wcielenia. Spraw łaskawie, abyśmy wspominając Jego imię na ziemi, doznali Jego opieki z nieba, który żyjesz i królujesz na wieki wieków. Amen. Panie Boże, racz zesłać nam na pomoc świętego Rafała Archanioła, ponieważ jak wierzymy, przebywa on zawsze w obecności Twego majestatu. Niech przedstawia Tobie nasze prośby i wyjedna nam Twoje błogosławieństwo przez Chrystusa Pana naszego. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.